Cześć, witaj w tej świątecznej edycji Tarota. Pierwszy filmik z serii, będzie kilka podczas tych świąt. I dzisiejszy filmik będzie pod tytułem Czy ta osoba myśli o Tobie w te święta? A jeżeli myśli, to co myśli? Więc jeżeli jesteście rozłączeni geograficznie i nie spędzacie świąt razem, to karty pomogą odpowiedzieć na pytanie, czy ta osoba myśli o Tobie, czy on, ona myśli o Tobie. Jeżeli tak, to co myśli? Wybierz swoją grupę, świąteczne akcesoria dzisiaj. Mamy okulary renifera, um, czerwona choinka i zielona choinka. Więc zaczniemy od okularów renifera i zapraszam na czytanie. Więc czy ta osoba myśli o Tobie w te święta? Zaraz zobaczymy. I mamy um, kapłankę. Kapłanka mówi o tym, że ta osoba jest bardzo emocjonalna w związku z Tobą. Możliwe, że jest jej smutno, możliwe, że myśli, analizuje i tak jakby głęboko wchodzi w swoje emocje w związku z Tobą. Zastanawia się, czy dobrze zrobiła, zastanawia się, czy, czy jest jeszcze jakiś potencjał. I to nie jest tak, że ta osoba wie, że jest lub że nie ma potencjału, ale się cały czas zastanawia. Ale ten Twój temat dla tej osoby jest taki lekko drażliwy, czyli ta osoba jest bardzo wrażliwa, kiedy myśli o Tobie. Można nawet powiedzieć, że jeżeli zaczyna się Twój temat albo w głowie tej osoby pojawiasz się, to ta osoba chce jej się płakać. I wydaje mi się, że gdzieś głęboko ta osoba tęskni za Tobą, ale możliwe, że nie pokazuje tego na zewnątrz. Możliwe, że jesteś właśnie takim tematem tabu trochę. Ta osoba nie chce myśleć, nie chce mówić o Tobie, może nawet nie chce myśleć, ale trochę się nie da, żeby o Tobie przestać myśleć. I zobaczymy dalej. Więc zdecydowanie myśli. Mamy asa mieczy, czyli dalej bardzo dużo myśli. Ta osoba za tą tęskni. Ta osoba bardzo często ucieka swoimi myślami w Twoim kierunku. Um, można powiedzieć, że jesteś jej numerem jeden tematem w głowie, no ale z jakiegoś powodu nie spędzacie tych świąt razem. Um, Tej osobie wydaje się, że nie jesteście dobrą parą, że nie jesteście może dla siebie stworzeni lub też, że macie na, na, na sobie, może na siebie zły wpływ, że jesteście dla siebie złym wpływem, że w pewnym sensie ta osoba Ciebie ciągnie w dół lub Ty ciągniesz tę osobę w dół. W jakimś sensie ta osoba czuje, że myśli o Tobie, ale nie powinna. Z jakiegoś powodu nie powinna. No i co jeszcze tutaj mamy? Wieża, czyli widzę dużą emocjonalność. Ta osoba po prostu jest na, kra- na krawędzi emocjonalnej. Jak tylko pojawiasz się w jej głowie, to po prostu łezka się kręci wokół. Jest bardzo rozemocjonowana, tak jakby to się niedawno jakoś zakończyło albo niedawno był jakiś zwrot akcji. Eee... Lub też po prostu ta osoba jest na krawędzi albo na krawędzi w Twoim temacie. Mm. Ta osoba też myśli, że chciałaby jeszcze się spotkać, chciałaby, żeby coś Was bardziej materialnego połączyło, w sensie jakaś, jakieś spotkanie, wyjście na kawę, ale to jest takie nieśmiałe, to jest coś takiego, że chciałbym, chciałabym, ale nie zaproponuję tego, bo mi głupio, bo się wstydzę, bo nie chcę, bo nie chcę wchodzić dwa razy do tej samej rzeki. Więc ta osoba by tak chciała, myśli o tym, ale z drugiej strony ma też świadomość, że to może nie być dobry pomysł i prawdopodobnie może działać na czyjąś niekorzyść. <clears throat> Czy ta osoba odezwie się do Ciebie w te święta? <clears throat> Prawdopodobnie nie. Mamy kartę czwórkę monet. Ta osoba myśli o Tobie, ale będzie to wszystko trzymała w sobie, dla siebie i, i tyle. Dzięki. Teraz przechodzimy do czerwonej choinki. Mam nadzieję, że to była grupa druga. Czerwona choinka i Twoje czytanie. Czy ta osoba myśli o Tobie w te święta? A jeżeli myśli, to co? Wow, ta osoba zdecydowanie myśli o Tobie i to dużo. Myśli o Tobie w kategoriach bardzo pozytywnych. Wspomina Cię, wspomina Wasze dobre chwile, wspomina, co było dobrego, wspomina, co było fajnego, miłego. Ma same pozytywne wspomnienia, myśli na Twój temat i wręcz mam poczucie, że chwyta za słuchawkę, żeby do Ciebie zadzwonić albo za, za telefon, żeby napisać do Ciebie es em es a, yy, może wesołych świąt, dlatego że to jest karta rydwanu, czyli karta podejmowania akcji. Yy, I ta osoba ma ochotę po prostu się do Ciebie odezwać. Czy to zrobi, czy, czy odważy się, czy pozwoli sobie na ten ruch? Mm, bardzo możliwe. Wyszedł nam rycerz mieczy, czyli osoba z inicjatywą, aczkolwiek e, też miecze mówią o myśleniu, o inicjatywie myślowej. Może ta osoba jest na krawędzi i w jej myślach po prostu już to robi, ale nie ma tutaj akcji. Zobaczymy jeszcze, czy myśli staną się czynami. Jeżeli ta osoba znajdzie się w stanie bardzo wrażliwym, czyli na przykład upije się w święta albo będzie spędzała te święta sama i będzie jej przykro, będzie jej smutno, będzie jej samotnie, albo będzie jej nie, niewygodnie, może rodzinne święta będą, wiecie, nie takie przyjemne, to ta osoba zwróci się z kontaktem do Ciebie, ale zdecydowanie myśli o Tobie, to jest pewne. Myśli o tym, co mogłoby być między Wami, albo co chciałaby być, co chciałaby, żeby było między Wami, co ta osoba chciałaby, żeby było między Wami. Dziesiątka monet pokazuje, że to jest taki potencjał, więc jeżeli coś między Wami było, jeżeli coś Was łączyło, takiego bardzo materialnego, typu mieszkaliście razem, macie dzieci razem, mieliście biznes razem, to ta osoba myśli sobie o tym, że to było warte, że chciałaby do tego wrócić, że to było fajne. Wspomina o tym. Jeżeli nic takiego Was nie łączyło, to ta osoba sobie wychodzi myślami w tym kierunku. O, a co by było, gdybyśmy razem zamieszkali, a jakby się to potoczyło. Więc zdecydowanie tutaj ta osoba myśli o Tobie. Mamy dziesiątkę kielichów i dziesiątkę monet w takim bardzo, bardzo perspektywicznym sensie, czyli myśli, że oho, chciałaby, żeby coś z tego wyszło, tylko dlaczego świąt razem nie spędzacie? Hmm. Do zastanowienia się. I okej, wyciągnę jeszcze jedną kartę. Dlaczego w takim razie nie spędzacie razem świąt? Skoro ta osoba ma o Tobie takie niesamowicie... Hmm, ta osoba ma jakieś zobowiązanie względem kogoś innego? Obiecała gdzieś być rodzicom, swojemu aktualnemu partnerowi. Możliwe, że wymówka jest taka, że muszę gdzieś być, muszę spędzić święta z kimś innym gdzieś indziej. Może w pracy, może w jakimś innym mieście, kraju, więc to może być wymówka, a pod spodem ta osoba daje Ci pretekst, powód, że tak naprawdę wolałaby te święta spędzić z Tobą, ale się nie da. E, Okej, i dzięki. Tasuję karty dla grupy trzeciej, a grupa trzecia to zielona choinka.
I zaraz zobaczymy, czy ta osoba, o której myślisz, myśli o Tobie w te święta. Czy ta osoba myśli o Tobie w te święta? Ta osoba jest mm, zaaferowana swoimi społecznymi wydarzeniami, czyli jeżeli spędza te święta z rodziną, to jest zaaferowana rodziną. Jeżeli spędza te święta ze znajomymi, to jest tak jakby no, pochłonięta tymi ludźmi, z którymi jest. Więc um, jest jakaś osoba w życiu tej Twojej osoby, która bardzo angażuje czas tej osoby. Czyli ta osoba niekoniecznie ma czas i przestrzeń myślową, żeby myśleć o Tobie. Mm, dlatego, że jest ktoś inny w życiu tej osoby, o którym, o której to osobie ta osoba myśli lub, lub z którą przebywa. Przebywa w gronie znajomych i jakaś osoba z tego grona znajomych, grona rodzinnego jest bardzo wymagająca czasowo, emocjonalnie. Więc czy w ogóle się nie pojawiasz w myślach? E, hmm. Karta pokazuje, że jednak troszeczkę się pojawiasz, głównie aspekty intymne, seksualne, aspekty damsko-męskie tutaj um, przechodzą przez myśl. Możliwe, że gdzieś tam jesteś e, u tej osoby w takim miejscu, um, że ta osoba podobasz jej się, jest tobą zainteresowana w sferze seksualnej, w sferze intymnej i wraca do tych myśli, wraca myślami do tych chwil. Niekoniecznie tęskni za tobą jako tako, ale tęskni za intymnymi chwilami, jeżeli takie były, a jeżeli nie, to wyobraża sobie takie chwile. I zobaczymy, czy ma jakiekolwiek intencje kontaktu. Takich intencji nie ma. Ona jest zajęta i generalnie ta osoba robi co chce, jest bardzo silnym charakterem, bardzo zdecydowaną osobą, jednostką i jeżeli zdecydowała, że w tym momencie spędza święta w tym gronie, w którym jest, to nie przechodzi jej przez myśl o dzwonić do ludzi, których z nią nie ma. Po prostu koncentruje się na tym, co jest i tyle. E, Czy po świętach pomyśli, żeby się skontaktować? Znowu mamy nie, czyli gdzieś tam u tej osoby aktualnie nie jesteś myślowym, myślowym priorytetem. Niestety albo stety, zależy od Waszej sytuacji. I tyle, dzięki, wesołych świąt i zapraszam na kolejny filmik z edycji świątecznej. Pa, pa!